Czym jest kłótnia tak naprawdę, nie? Czy właśnie trzeba wrzeszczeć na siebie i to jest wtedy kłótnia, bo może właśnie niekoniecznie, tak?
No nie, no bo ciche dni są również formą kłótni.
Tak, tak.
To, co dziś powinno nam przyświecać zawsze przy jakiejkolwiek sprzeczce, kłótni, to to, że no po prostu jesteśmy przyjaciółmi, zmierzamy zawsze do jakiegoś rozwiązania, żeby to nie trwało też po prostu nie wiadomo jak długo, bo po co, szkoda czasu.
Mhm. Mhm.
Nasz czas jest cenny, mamy go ograniczoną liczbę tutaj, więc po co go marnować?
Tak. Musimy sobie też, wiecie, musimy też sobie uświadomić, że my jesteśmy przyjaciółmi, jesteśmy zespołem i musimy sobie uświadomić to, że takie coś, co my jako związek na tym zyskamy, tak? Powiem Wam, że szkoda życia na pierdoły. Dlaczego niektóre związki trwają długie lata, a inne rozpadają się szybko?
Czy można stworzyć związek idealny?
Jak długo trzeba kogoś znać, aby mieć pewność, że ta osoba jest tą właściwą?
Od 8 lat jesteśmy małżeństwem i obserwujemy siebie oraz inne pary małżeńskie, zastanawiając się, co sprawia, że niektóre związki rozkwitają, a niektóre usychają.
A może jest gotowy środek na to, aby stworzyć wymarzony związek?
Zapraszamy Was do wspólnej podróży, gdzie bazując na doświadczeniach własnych oraz naszych gości, spróbujemy przenieść relacje na wyższy poziom.
Witamy Was bardzo serdecznie. Widzę, że mój mąż ma dzisiaj dobry humor.
Tak. Cześć, witamy Was w KorgoŚwiatku.
Dzisiaj z cyklu Serce i Rozum mamy
Serce i rozum.
dla Was Serce i Rozum. Mamy dla Was temat bardzo ciekawy i jesteśmy sami ciekawi, czy w Waszych związkach zdarzają się kłótnie.
Właśnie, bo dzisiaj będziemy mówić o pewnego rodzaju idealnym modelu postępowania w sytuacji, kiedy pojawia się konfrontacja słowna między małżonkami, czyli kłótnia.
Mhm.
I
Czy coś takiego jak kłótnia powinno być w małżeństwie?
no właśnie, napiszcie o tym, jak, jeżeli będziecie otwarci, czy gdzieś pod tym filmikiem, czy wiadomości prywatnej, jak to u Was z kłótnią sytuacja wygląda.
Jak uważacie?
Bo my dzisiaj zastanowimy się nad tym, jak to jest nauczyć się kłócić, jak się kłócić.
Czy można nauczyć się kłócić?
Czy w ogóle jest dopuszczalne, aby się kłócić?
Tak. Kiedyś mówiliśmy, że my się tak nie kłócimy, nie?
Nie, nasze kłótnie to, jak wiecie, w paru odcinkach o tym mówiliśmy, nasze kłótnie wyglądały w taki sposób, że one przeradzały się w ciche dni.
Tak.
Czyli nie było tego południowego stylu krzyków, rzucania wałkami, nożami, widelcami i tak dalej. Nie, tego nie było. Bardziej było, ja się zamykałem, mówię, okej, to ja ci teraz pokażę, jak długo wytrzymasz.
No właśnie, ale czy to jest, czym jest kłótnia tak naprawdę, nie? Czy właśnie trzeba wrzeszczeć na siebie i to jest wtedy kłótnia, bo może właśnie niekoniecznie, tak?
No nie, no bo ciche dni są również formą kłótni.
Tak, tak. I dlatego chcemy dzisiaj do Was właśnie z takim tematem, taki temat Wam rzucić na tapetę, aby mądrze to robić, aby nauczyć się kłócić, bo to jest nieuniknione, że będziemy mieli różne tematy różne zdanie na różne tematy. I te zdanie nie będzie takie samo.
Tak, i dlatego dzisiaj taki model będzie idealny, czyli rozumiecie, sytuacja. Wyobraźcie sobie, zaczyna się kłótnia, hola, hola, momencik, patrzę, lista z KorgoŚwiatka, co należy zrobić krok po kroku, kiedy zaczyna się kłótnia. Właśnie tak, to jest pewnego rodzaju taka recepta. Super brzmi, super brzmi i teraz kwestia wprawy, aby umieć to zastosować. Teraz, no tak, trening czyni mistrza, no to teraz to trzeba się częściej kłócić, żeby bardziej to umiejętnie stosować.
<laughs>
Tak? Czy jak zazwyczaj się mówi, że trening czyni mistrza, no ale czy w tej sytuacji trening ma uczynić mistrza, jeśli chodzi o kłócenie się?
Ja myślę, że to znaczy, wiesz co, na pewno są takie rzeczy, tematy, że ludzie kłócą się o byle jaką pierdołę, ale często jest tak, tak, ale trzeba się zastanowić, czy to jest warte tego, czy po prostu w ogóle wchodzić w taki temat, bo jeżeli ten temat nie jest warty w ogóle pochylania się nad nim, to skończ z tym, naprawdę przejdź po prostu do normalnego funkcjonowania, bo powiem Wam, że szkoda życia na pierdoły.
Często jest tak, że to jest pierdoła. No i można by było powiedzieć, na tym moglibyśmy zakończyć już odcinek, tak? Bo szkoda życia na pierdoły, a zazwyczaj te pierdoły powodują te kłótnie, no to po co to życie tracić, marnować na pierdołach związanych z kłótnią, więc moglibyśmy to skończyć, ale nie, nie, nie.
No.
Musimy dobić do czasu antenowego, więc jeszcze tutaj z wami chwilkę pobędziemy i powiemy wam, jeśli chodzi o kłótnię, nie.
Dokładnie, dokładnie. Tak.
Nie dla...
Nie dla nieumiejętnego komunikowania. Słuchajcie, ja Wam powiem, że zawsze jest jakiś temat, który powoduje tą kłótnię i właśnie zacznijmy dyskutować, zacznijmy jakby kłócić się właściwie, ale też trzymajmy się tego tematu, bo najgorsze, co może być, jeżeli pojawia się jakaś taka iskra do kłótni, że my po prostu wywlekamy trupy z szafy, tak? To się kończy po prostu Armagedonem, tak? A tu chodzi o to, żeby właśnie wyjaśnić ten konflikt, rozmawiać umiejętnie, nauczyć się tego.
No i tutaj odsyłamy do odcinka na naszym kanale Komunikacja, gdzie tamten temat rozkładamy na różne czynniki pierwsze.
Tak, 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 tak. Czyli pierwsza rzecz, znajdźmy odpowiedni też czas i miejsce na to, żeby porozmawiać. Bo jeżeli jest taka iskra zapalna, że jeżeli po prostu, wiecie, coś się dzieje, to najgorsze, co może być, żeby w tym momencie po prostu to się Z tego stworzyć wielkie, wielkie co?
Tornado, tsunami.
No.
Nie, ale to tak ładnie to zabrzmiało. Znajdź odpowiednie miejsce i czas.
Tak.
No i tak się zastanawiam, czy...
I czas. Żeby jakby, wiecie, żeby dać ochłonąć temu, bo powiem wam, że jeżeli coś się zapali, to czasami, jak jest naprawdę już jest tyle emocji, to po prostu lepiej nie w tym momencie po prostu, bo wywalisz z siebie wszystko i zaczniesz po prostu się kłócić tak, jak się nie powinieneś kłócić. A jeżeli to jest temat, który naprawdę musi być wyjaśniony, bo czasami jest taki temat i wiecie, to nie chodzi o to, żeby zakopywać to i ja teraz, tylko najważniejsze, żeby się uspokoić i żeby po prostu troszeczkę odczekać, bo w tych emocjach i w tych negatywnych emocjach możemy naprawdę się poranić, nie?
I wtedy dochodzimy do... Pozabijać się słowami.
Tak.
Pozabijać się słowami.
A chodzi o to w mądrych kłótniach, żeby nie ranić się słowem. Czyli po prostu czasem jakieś wdechy, wydechy.
Tak. No bo to jest tak jak z gwoździem, gdzie wbijemy go w deskę, nawet go wyciągając, ślad zostaje.
Tak. Mhm. I najgorsze, co może być, tak.
I tak jest również ze słowami, które wypowiemy.
I najgorsze, co może być, to jest to, że ranimy się słowami, że trzaskamy drzwiami, że po prostu wyrzucamy z siebie po prostu rzeczy, które już dawno były wyjaśnione i gdzieś tam przerobione, a my po prostu wracamy do tego, bo przecież my no, musimy do tego wrócić, tak? I tak nie robimy, moi drodzy. Także jest kilka takich właśnie, jak to powiedziałeś na początku, czego nie robić.
Nie, nie, nie rańmy się słowami.
Mm.
Słuchajcie, nie rańmy się słowami, bo w przypływie emocji można wypowiedzieć, tak jak to Grzesiek Markowski śpiewał w piosence Perfektu, nie da się cofnąć wypowiedzianych słów. Podobnie jest tutaj, bo słowa mogą zabić, a tego byśmy nie chcieli, więc to, co Karinka właśnie powiedziała, ten odpowiedni czas, to nie, że teraz macie zaplanować, kiedy to kłótnia będzie, ale jeżeli sytuacja jest taka, gdzie jest mocno napięta, to może dajmy sobie czas, żeby ochłonąć, żeby nie spowodować, że teraz poranimy się słowami, które będziemy pamiętać i damy sobie argument do tego, że kolejnym razem ktoś nam to wypomni, słuchaj, a ty wtedy powiedziałeś to, tamto, siamto i owam to, bo często jest tak, że nie trzymamy się tematu, tylko później już leci, kiedy się ktoś rozkręci, rozkręcimy się, to już lecimy po prostu do siódmego pokolenia wracamy i lecimy z makaronem na uszy.
Mhm. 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 Mhm.
Także nie rańmy się słowami. Nie od to, co powiedziałeś, nie odchodźmy trzaskając drzwiami.
Mhm. A często, tak, a często mamy taką ochotę, prawda, że jeżeli coś jest nie po naszej myśli albo coś się dzieje takiego, to cię wkurzyło, to po prostu no tak wyładować te nerwy, nie?
W łzach, trzaskam drzwiami, buch.
A to nie jest dobra rzecz, nie?
Nie kłam, żeby się wybielić.
O, to jest częste, nie? Podczas takiej właśnie kłótni, nie?
Nie kłam, żeby się wybielić.
Że po prostu już chcemy się wybielić od razu. Chcemy po prostu pokazać, no, że jednak no, my nie jesteśmy winni.
Nie zostawiaj nierozwiązanej rozmowy. Owszem, ten czas może być różny, bo czasami jest tak, że no i to zazwyczaj jest, my mężczyźni nie bardzo chcemy rozmawiać, a kobiety od razu przychodzą, żeby rozmawiać, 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 rozmawiać.
Mhm. Mhm.
My zazwyczaj jesteśmy bardziej tacy wycofani, nie, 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 nie.
Mhm.
Nie, nie, nie zawsze nam zależy, żeby po prostu pewne rzeczy wyjaśniać.
Mhm.
Kobieta jako kobieta, no chcemy wyjaśnić, chcę wyjaśniać, chcę szybko tu, żeby to wyjaśnić i tak dalej, i tak dalej, a my mamy czas.
Tak, tak. A to jest najgorsze, wiecie, żeby zostawić takie coś, nie? Bo to potem i tak będzie cały czas gdzieś wypływało, także nie róbmy tak. Po prostu jeżeli coś rozpoczęliśmy, to skończmy tą rozmowę, tak? Wysłuchajmy się nawzajem, chociaż może słowa, które usłyszysz, one nie będą jakieś miłe i po prostu, ale wysłuchaj, co ma do powiedzenia ta druga strona, nie?
Nie zostawiaj nierozwiązanej rozmowy, to co już mieliśmy, nie wyciągaj trupów z szafy, to co powiedziałaś.
Tak, jeżeli kłócimy się o to, jeżeli jest jakaś sytuacja, że po prostu ona wymaga jakiejś takiej wymiany zdań, to słuchajcie, to co powiedziałam wcześniej, no to jest, trzymaj się tematu, trzymaj się tej sytuacji, o której rozmawiacie, a nie, że ty wyciągasz teraz wszystko po prostu, wiecie, no bo to jest tak, bo to też powoduje takie, że ta druga osoba chce no, po prostu już zakończyć i właśnie to, co powiedzieliśmy, trzasnąć drzwiami i wyjść, a to nie jest dobre rozwiązanie, nie?
Do siódmego pokolenia wstecz, nie? Że dziadek był w Wehrmachcie i tak dalej. No.
I też jest ważne, żeby nie wyolbrzymiać.
Nie. O, to jest.
To.
Czyli bo ty zawsze, bo ty nigdy, bo ty zawsze, bo ty nigdy, bo ty ciągle i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
I tak wyolbrzymiamy, tak wyolbrzymiamy, że po prostu z tego się staje no, rzecz, która jest pierdółką i którą moglibyśmy załatwić po prostu podczas wypicia kawy i przegadać po prostu może każdy będzie wypowie swoje racje, gdzieś tam dojść do jakiegoś rozwiązania, to po prostu staje się, wiecie, że tak jest wyolbrzymiona, że no, Goliat wyrasta taki wielki, że już potrzebujemy kogoś, kto utnie łeb temu Goliatowi, nie?
No.
Ale też druga rzecz, żeby też nie minimalizować.
Tak.
No, że czujesz się, nie wiem, zraniona, mówisz coś tam ten i nagle, no dobra, nie będę tego, a boli cię to. Nie, ważne jest, żeby po prostu powiedzieć, tak, jak się czujesz, co cię dotknęło, co ci się nie podoba, albo co uważasz, ale nie, że minimalizujemy. Także tutaj jakby nie, żeby ze skrajności w skrajność nie wpadać, tak, tylko ważne, żeby no, komunikować właściwie. Odcinek o komunikacji kłania się, także zachęcamy, spójrzcie tam.
Zachęcamy jak najbardziej. No i coś, co jest takim fundamentem, co powinno
Być w każdym związku.
być w każdym związku, ale coś, co powinno w ogóle być na takim horyzoncie każdej kłótni, to to, że zmierzamy do rozwiązania. Że jeśli mamy się sprzeczać i kłócić, no to zmierzamy ku rozwiązaniu jakiemuś.
Tak. To musi być głównym celem właśnie tej naszej rozmowy, czy tam czasem nawet takiej właśnie sprzeczki, żeby znaleźć rozwiązanie, bo o to chodzi, słuchajcie, żeby no, znaleźć to rozwiązanie, tak?
No bo jesteśmy przyjaciółmi, no i
I tak patrzmy na siebie, przecież Jesteśmy razem, tak? Tworzymy związek, tworzymy małżeństwo, kochamy się, no, a przyjaciele to po prostu szukają rozwiązania, pomagają sobie, a nie drą koty, tak?
Tak, tak jak to właśnie w wywiadzie z Heczkami było też, nie? To co Ania gdzieś tam powiedziała, do czego też zachęcam, żeby zobaczyć ten odcinek.
Mm.
Też fajnie przytoczyła właśnie, no, jaki sens jest się kłócić, skoro i tak będziemy dalej razem, no to po co sobie po prostu tracić, marnować czas, dni na to, żeby teraz chodzić w jakimś tam naburmuszeniu, bo coś tam się wydarzyło, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc
No.
ucinać w mądry sposób, jak się kłóci, to w mądry sposób. Owszem, brzmi to w ogóle jak jakieś w ogóle science fiction, gdzie po prostu dochodzi do takiej sytuacji, gdzie jest emocji multum i coś tam, coś tam, coś tam, może być jakieś chwilowe, lekkie zmęczenie materiału, może być słabszy dzień, gorszy dzień, coś tam w pracy nie poszło, ktoś coś tam powiedział, szef wkurzył, klient wkurzył i teraz przychodzisz do domu i buch.
Mm.
No to naprawdę szacun dla wszystkich tych, którzy po prostu w takim momencie są w stanie chłodną głową, okej, dobrze, przejdźmy do listy.
Mhm. Mhm.
W jaki sposób się kłócić.
Mm.
Więc, ale to, co dziś powinno nam przyświecać zawsze przy jakiejkolwiek sprzeczce, kłótni, to to, że no po prostu jesteśmy przyjaciółmi, zmierzamy zawsze do jakiegoś rozwiązania, żeby to nie trwało też po prostu nie wiadomo jak długo, bo po co, szkoda czasu.
Mhm. Mhm.
Nasz czas jest cenny, mamy go ograniczoną liczbę tutaj, więc po co go marnować?
Tak. Musimy sobie też, wiecie, musimy też sobie uświadomić, że my jesteśmy przyjaciółmi, jesteśmy zespołem i musimy sobie uświadomić to, że takie coś, co my jako związek na tym zyskamy, tak? A nie co ja z tego będę miał. Właśnie, żeby nam przyświecało w tym momencie, kiedy gdzieś tam jest ta kłótnia, że ale halo, ale to przecież tu nie chodzi o jakieś moje racje i po prostu, tylko co ja zyskam na tym, tak? Przecież tu nie chodzi ja, tylko po prostu co my zyskamy jako małżeństwo, tak? Bo to się tyczy, ta sprawa się tyczy nas.
Tak.
I jeżeli tak będziemy myśleli, to zbudujemy naprawdę silny związek. To nasze małżeństwo będziemy budować na właściwym fundamencie i w tym przypadku będziemy mieli naprawdę silny związek, nie?
Tak. Bo albo masz rację, albo masz relację. Więc warto czasami też się nad tym zastanowić.
Mm. Tak.
Tak jak to też mówiliśmy w odcinku też chyba o komunikacji, jeszcze jakimś, że tych znajomych, których mamy, którzy po prostu sobie podzielili tydzień na dni parzyste i nieparzyste i ustalili, kto w jaki dzień rozpoczyna godzenie się po kłótni, więc myślę, że to też jest coś, co można spokojnie zastosować, ale ważne, żeby po prostu no nie dać się takim sytuacjom, bo bardzo często, jeśli przeanalizujemy każdą kłótnię, czy będziecie analizować, jakbyście sobie usiedli, przeanalizowali, to w większości przypadków są pierdółki.
Mhm. <laughs> Mhm.
Owszem, jakiś tam procent jest, gdzie to może być jakiś gruby kaliber, ale w większości przypadków to są pierdółki i później w wyniku tego, że z tej pierdółki ranimy się, wyciągamy trupy z szafy, trzaskamy drzwiami i tak dalej, to urasta do skali takiej dużej, a zaczęło się od małej pierdółki, więc aby uniknąć tej sytuacji, żeby to urosło do rangi Mount Everestu wielkości ogromnej, warto się zatrzymać i po prostu wziąć sobie do serca to, o czym tutaj mówimy, żeby w ten sposób gdzieś opanować swoje emocje, jakkolwiek, wiadomo, to jest mega ciężkie, oczywiście, zgadzamy się, no bo jesteśmy tylko ludźmi, no ale no chodzi też o to, że jeśli wiemy, że coś jest nie tak, żeby nad tym pracować i unikać takich sytuacji, no bo no słuchaj, jesteś w małżeństwie, no pokłóciłeś się i masz świadomość tego, no przecież no za tydzień, no to tak będziecie musieli już funkcjonować.
Mm. Tak. Mhm.
No po co ten tydzień tracić? Po co? Po co ten tydzień tracić?
To się nagrywa?
Tak, to się nagrywa. My Miśku już raz tylko mieliśmy takie długie, długie, ciche dni, więc także no, niech każdej kłótni przyświeca jedna idea, aby zmierzało to ku rozwiązaniu i żeby po prostu nie pozabijać się, nie poranić się, po prostu wyjaśnić tą sytuację i
Mój mąż normalnie, no tak, tak, to się zgadza. Mm. Mm. Pamiętać, że jesteśmy przyjaciółmi.
jesteśmy przyjaciółmi, jesteśmy drużyną, rodziną <laughs> i po co się ranić?
Twórzmy silne małżeństwa, tak jak powiedziałam, oparte na fundamencie właściwym. I silne małżeństwo przetrwa silne sztormy.
Wow.
I tą puentą
Miśku, jak ty zaszalałaś z tym.
możemy zakończyć ten odcinek.
Ale dobrze, że nie nawiązałaś do Mickiewicza, nie? W tym temacie, więc to jest...
Tak, będziesz mi to przypominał, nie?
<laughs> Więc no, także praktykujmy taki oto sposób rozwiązywania konfliktów, taki oto sposób przeprowadzenia kłótni i subskrybujcie nasz kanał.
Tak.
Napiszcie do nas, czy wiadomości prywatnej, czy tutaj w komentarzu jakieś sposoby do tego, jak sobie z kłótnią radzić, żeby nie spowodowała ona jak najwięcej destrukcyjnych, bolących ran, które będą rozdrapywane gdzieś tam w przyszłości. Więc subskrybujcie, ślijcie dobrą wieść w świat. No i widzimy się za tydzień na kolejnym KorgoŚwiatka.
Odcinku.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.